Kaffee zum Mitnehmen, bitte.
To go, ja? Gut, da hätten wir dann zwei Sorten. Einmal den Kaffee Arabica oder den Columbia Morning.
Welche Kaffeesorte kommt dem normalen Kaffee am nächsten?
Mir schmecken beide.
Gut, dann nehme ich den äh, Columbia.
Alles klar, drei Euro vierzig bitte.
drei vierzig für einen, für einen normalen Kaffee?
Ach, das ist der Columbia.
Hm, wegen der Sache mit der Bank.
Ich habe letzte Woche deinen Professor Doktor Kollert kennengelernt. Er hat mir erzählt, dass du vor zwei Jahren das Studium geschmissen hast. Was um alles in der Welt hast du zwei Jahre lang getrieben?
Ich habe nachgedacht.
Und über was, wenn ich fragen darf?
Über mich, über dich, über alles.
M P U, wissen Sie, was das bedeutet?
Medizinisch-psychologische Untersuchung.
Im Volksmund auch noch genannt, wie?
Idiotentest.
Und wer, glauben Sie, ist damit gemeint? Hm? Idiot. Sie oder ich?
Der Präsident müsste diese Stadt entweder abbrennen oder in einer riesengroßen Toilette runterspülen.
Taxi Driver?
Genau.
Herzlich willkommen, Fleischbällchen.
Die sind gut?
Mhm. Stell dir einfach vor, wie man mit dem Schläger gerne mal eins über die Rübe ziehen würdest. Und wenn die Haltung stimmt, haust du drauf. Hm? Ich gebe dir einen Tipp. Schneid dir die Haare, kauf dir ein paar ordentliche Schuhe und such dir einen Job, so wie es alle machen.
Frigide oder was?
Wie alt bist du? siebzehn, achtzehn? Du bist doch schon als Alki auf die Welt gekommen, weil deine Mutti leider während der Schwangerschaft die Finger nicht vom Schnaps lassen konnte. Dabei willst du eigentlich nur, dass dich endlich mal jemand in den Arm nimmt.
Julika, können wir wieder reingehen?
Bist ein einsamer Wolf, wa? Ich habe keinen blassen Schimmer, wovon die überhaupt reden.
Kennst du das, wenn, wenn man so das Gefühl hat, dass die Menschen um einen herum irgendwie merkwürdig sind? Aber wenn du ein bisschen länger drüber nachdenkst, dann, dann wird dir irgendwie klar, dass vielleicht nicht die anderen, sondern dass man selbst das Problem ist.
Wollen Sie vielleicht was Neues ausprobieren? Wir haben so ein Tagesangebot.
Mhm.
Da gibt's dann für zwei Euro extra noch einen Schokodonut oder eine Schnecke. Alles hausgemacht, alles Bio. Soll noch Milch rein?
Mhm.
Wir haben auch Sojamilch.
Bitte nicht.
I to było. I to był zwiastun Oboja w reżyserii.
Jana Ole Gerstera.
Tak, dokładnie tak.
<laughs> Dzisiaj się będziemy wymieniać. Ja pamiętam Jana Ole Gerstera, a przy kolejnym filmie to Sebastian będzie tutaj wiódł prym. Słuchajcie, to jest w ogóle, nie wiem, z czym wam się kojarzy niemiecka estetyka. Mi się zawsze kojarzyła średnio, chociaż oczywiście filmów, które były robione właśnie przez Niemców, dobrych, było dużo, bo przecież mamy i Goodbye Lenin i całe Five Akin, tak?
Mhm.
Głową w mur. Natomiast
Mamy Upadek.
tak, tak, tak.
Też świetny, świetny.
Rozmo- Boże, był to jeszcze taki inny szpiegowski, już nie pamiętam. No, rozmowy na podsłuchu.
Tak.
To też nie był jakiś straszny.
Ale Niemcy sobie dużo lepiej radzą w, w dramatach niż w komediach, bo ja na przykład miałem nie, nieprzyjemność gościć na takim filmie Siedmiu Krasnoludków.
No w komediach tak właśnie. Tak, ja też. To było strasznie ciężkie. No ale właśnie, e, jakby myśląc o estetyce niemieckiej, zawsze sobie gdzieś tam kojarzymy jakąś taką siermięgę, trochę tutaj dużo złota, brak, e, kiczowatość, taką wręcz brak smaku. No i mamy sobie taki film właśnie Oh Boy, który e, jest bardzo smacznym kinem i wysmakowanym, <laughs> bym powiedziała. E, Nie jest w- jakiś niesamowicie odkrywczy i e, oryginalny, ale mm, to, co się czuje oglądając go, to jest po prostu wielka przyjemność. Wielka przyjemność z takiej, a nie innej konstrukcji bohatera, który od razu zdobywa serce e, widza.
Tak właśnie, bo kto, kto to jest?
Z
To jest e, zwykły chłopak, trzydziestolatek, taki jak...
Nie trzydziestolatek, to jest on, on ma, on je- przecież przerwał studia dopiero co, więc powiedziałabym, że to jest taki dwudziesto, dwudziestoparolatek.
No ale tamte luki czasowe w tych studiach jednak są dość znaczne z tego, co, co wynika z jego rozmowy ojcem.
E, A, ale zobacz, on ma lek, ledwo mu zarost tutaj wyrósł. E, w każdym razie mi się wydaje, że to jest właśnie, właśnie taki, taki człowiek e, w tym momencie, kiedy nasi rodzice nam powtarzali, a co ty będziesz robić w życiu, czego ty chcesz, na jakie studia pójdziesz, kiedy nam się każe wybierać, e, będąc dziewiętnastolatkiem, kto tam, no są oczywiście przypadki, <laughs> gdzie wiadomo, kto na jakie studia.
Są wyjątki od reguły.
Oczywiście. Na przykład Wojtek. Wojtek od razu wiedział, jak się tylko urodził, <laughs> na jakie studia pójdzie. Natomiast ym, tutaj właśnie mamy takiego bohatera, od razu wiemy, że jest buntownikiem, bo wygląda mm, trochę inaczej, e, zachowuje się trochę inaczej. E,
A tu jest właśnie taki bunt nie buntu, prawda? Bo on jakoś się specjalnie z tym, z tym swoim buntem nie obnosi, tak? Nie, nie wywiesza transparentów, nie, nie rzuca cegłami, a jednak widać to jego niedostosowanie do, do tego życia.
no tak, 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 tak. On jest po prostu innym buntownikiem. To jest taki buntownik, którego znamy z e, filmów e, dużo starszych e, i gdzieś tam tak, nieustające wakacje się pojawiają, tylko też w inny sposób, dlatego że tutaj mamy mnóstwo jakichś takich e, komicznych sytuacji, tam chyba tak wielu nie było.
Nieustające wakacje się, się krążą w głowie Jarmusza.
Natomiast e, poza tym bohater chyba ma coś więcej do powiedzenia, nie wiem, wiesz, bo tam bohaterowie u Jarmusza, przynajmniej w Nieustających wakacjach, oni nie wchodzili w interakcję z innymi tak bardzo.
Jeżeli chodzi o nieustające wakacje, to, to tam spotkania głównego bohatera z, z tymi ludźmi, których on mijał po drodze, to bardziej były takie jego projekcje e, świadomości, strachu przed tym, kim się może stać.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast no, tutaj e, bohater bardziej spotyka i, i swoich znajomych, i przypadkowych ludzi, e, z którymi wchodzi w interakcję, e, który, z, z którymi rozmawia i e, mam takie wrażenie, że też niektórzy są, są takimi jego obrazami przyszłości. Mam na myśli tą, tą ostatnią rozmowę w barze z tym, z tym starym człowiekiem.
Mhm.
To znaczy, wiesz co, ja w ogóle mm, mam wrażenie, ja bym w ogóle wróciła do tego buntu, bo, bo wydaje mi się, że bunt jest tutaj kluczem do całości.
Aha.
Bunt nie buntu.
Mhm.
Bo y, w, tak jak patrzę sobie na, na ten film, no to przeciwko czemu ten bohater się buntuje i gdzie wchodzi w konflikty i z kim. E, mamy sytuację tego świata, który go otacza. I, i to jest bardzo ciekawe, że, że no, przepych, tutaj mieliśmy scenę z kawą e, świetną w zwiastunie, gdzie właśnie e, ekspedientka mu proponuje masę różnych rzeczy, a on chce się napić po prostu zwykłej kawy. I, i myślę, że my też tak często mamy, że my chcemy czegoś zwykłego, bo chcemy się napić zwykłej kawy. No i teraz pada cena e, i ale zaraz, zaraz, przecież to miała być zwykła kawa. No nie, nie, bo ona się jakoś tam nazywa, jakiś mamy na, na, nadatek marketingowy, no i przecież trzeba zapłacić na to, za to, że się nazywa Kolumbiana, więc ja myślę, że to, że to jest znane gdzieś tam nam.
Na dodatek.
E, I też wzbudza jakiś taki, tak jak u bohatera, jakiś e, lekkie takie niezgodę. O tak, tego słowa szukałam. Druga rzecz, jeżeli chodzi o jego konflikt, to z ojcem jego relacja.
Tak, dokładnie. No, no, ojciec jest tutaj pokazany tak dość stereotypowo, ale stanowi dobry kontrapunkt dla bohatera, ponieważ, ponieważ tak naprawdę on narzuca mu pewien model życia. Jest niezadowolony z tego, że Niko, czyli główny bohater, nie skończył studiów, że nie podąża jego drogą, nie jest znanym, nie, nie spełnia się w zawodzie uznawanym przez społeczeństwo za ważny. I, i to jest ten, to jest ten główny problem. Niko zdecydowanie to odrzuca, bo mi się wydaje, że on w ogóle odrzuca taki model życia, który jest jakoś przykazany przez, przez społeczeństwo, że, że musisz jednak być wciągniętym do ogółu, musisz coś wybrać, musisz pewną ścieżką podążyć, a on tak naprawdę pozostaje trochę z boku.
Ja mam wrażenie, że on po prostu chce zyskać trochę więcej czasu, że właśnie nawet nie ma w tym jakiegoś wielkiego odrzucenia, bo on przecież chodzi z tym swoim kumplem to tu, to tam i, i jakby ja mam takie poczucie, że, że, że to jest jakaś jego podróż i on y, nie jest jakiś przeciwko tym ludziom, których spotyka, y, nie wiem, nie jest, już na samym końcu jest ta, ta sytuacja, prawda?
Jest... Znaczy, tak, tak, w nim nie ma nienawiści, tak, on tu się zgadzam.
I nie ma takiego odrzucenia. Ja bym, ja bym tutaj się nie zgodziła z tobą, że, że gdzieś tam on odrzuca cokolwiek. Ja mam wrażenie, że on po prostu, tak jak mówi temu swojemu ojcu, w, w, że bo ja chcę się zastanowić, tak? Chcę wiedzieć, czego ja... Czy...
No tak, ale wydaje mi się, że to jest odrzucenie pewnego modelu, no bo on jednak...
Modelu tego, tak, że musisz wiedzieć tu i teraz, co chcesz robić, tak.
Tak, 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 tak.
No to fakt.
A on stawia właśnie na, na, na to płynięcie przez życie i no, ciężko się z nim nie utożsamić, czy, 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 to, czy to śledząc własne życie, czy, czy po prostu patrząc na człowieka, który jednak mówi nie, który jednak staje, staje z boku i wybiera własną ścieżkę.
Mhm.
I to jest w tym filmie bardzo interesujące. No, formę mogliście już zobaczyć w zwiastunie, są to piękne czarno-białe zdjęcia pokazujące współczesny, tak nam się wydaje, współczesny Berlin.
No tak, natomiast yy, wiesz co, to też jest takie właśnie, to jest taka przyjemność snucia się razem z bohaterem po tych ulicach, bo tam jest mnóstwo właśnie kadrów pokazujących ten Berlin, pokazujących zarówno jakąś taką bardziej no, starszą architekturę, jak i architekturę brzydką, siermiężną, takie klocki wielkie, betonowe.
Tak.
Natomiast ja ten, ten zabieg czer czerni i bieli właśnie uważam, że to, to jest no, takie mało oryginalne, prawda, w tym filmie, bo już wiele razy coś takiego mieliśmy. Natomiast mi się to bardzo ładnie tutaj łączy z tym przejawem buntu, który mi się najbardziej podoba.
Mhm.
Buntu wobec pokolenia tak naprawdę swojego, gdzie ci, ci ludzie, tak jak dzisiaj mamy świeżo w głowie hardcore disco, gdzie ludzie buntują się i, i robią tak, i idą na wielkie imprezy, dużo alkoholu, dużo różnych innych używek, seksu, kolorów, przepychu, dynamiki, po prostu im więcej ten, ten, to życie jest stężone i, i właśnie jakichś takich szaleństw jest w nim, no to tym większy bunt.
No właśnie, wydaje mi się, że trafi... Mhm. Tak.
Natomiast on, widać, że on, on jakby jego to nie interesuje zupełnie.
Nie, wydaje mi się, że trafiłeś w dziesiątkę tutaj, bo nie, pokazanie tego współczesnego pokolenia, tak jak, jak, jak mieliśmy to do, jak mieliśmy, z czym mieliśmy do czynienia właśnie w hardcore disco z Koniecznego, no to w większości są takie stereotypowe klisze, czyli, czyli zabawa, czyli ostra jazda, różnego rodzaju używki, a te, tutaj w Oh Boyu Gerster przedstawia moim zdaniem jednak pewien, pe, pewien manifest części naszego pokolenia, o wiele bardziej przemawiający do mnie i o wiele bardziej ułożony.
Znaczy, dla mnie to w ogóle jest właśnie oryginalne w tym filmie to, że, że ktoś zwraca uwagę właśnie na taki bunt przeciwko tym, którzy się niby buntują, bo e, mam takie poczucie, że bunt Nikolasa jest zdecydowanie, Niko, <laughs> Niko jest zdecydowanie bardziej, e, jest zdecydowanie głębszy niż ten bunt tych ludzi imprezujących, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Bo oni korzystają świetnie sobie z tych wszystkich dobrodziejstw kapitalizmu, z tego, że mają łatwy dostęp do alkoholu, narkotyków i całej reszty. Natomiast tutaj...
No i ten ich bunt to jest zwykła pustka. A, a, a tutaj faktycznie mamy, mamy do czynienia.
Tak, tak. Tym bardziej, że on jest bardzo ciekawy chyba tego świata, tak? On poznaje dziew- dziewczynę, którą, którą na nowo, którą już wcześniej poznawał, wchodzi z nią w różne rozmowy i on właśnie to jest też ciekawe, że e, ma się wrażenie, że najlepiej jednak funkcjonuje w, z ludźmi ze starszego pokolenia, z pokolenia dziadków, więc taka wymiana międzypokoleniowa tutaj widać, że, że to porozumienie e, jest położony nacisk na coś takiego.
Dokładnie, właśnie Gerster ucieka od takiej e, stereotypowości. Przecież e, Stawiam piwo, <laughs> że większość, większość, większość twórców scenę, w której bohaterowie wchodzą do dealera narkotyków, no, ukazałaby przez pryzmat haju, tak? Natomiast Nico tak naprawdę odchodzi, narkotyki w ogóle go nie interesują, a e, siada na fotelu ze, ze starszą kobietą, z babcią tego, tego dealera.
Tak, bardzo krótka to jest scena. Mhm. Świetne, świetne, naprawdę.
Fantastyczne rozwiązanie.
I, i widać właśnie ten jego odpoczynek, taką jego spokój, którego on tam, który zyskuje przy tej kobiecie. Jeszcze właśnie urocza scena, kiedy ją przytula. E, No naprawdę, ten film jest e, o poszukiwaniu prostoty na pewno. I powiem szczerze, że e, tak się go przyjemnie ogląda i e, tak, mm, takim ciepłem emanuje, e, że każdemu życzę <laughs> tej, tego filmu.
No i co dla mnie było najważniejsze, to Oh, Boy całkowicie zyskuje autonomiczność, że, że to nie jest niewolnik estetyki i pomysłów Jarmusza, tylko Gerster znalazł własną ścieżkę, którą...
Mhm. Znaczy ja tam, <clears throat> wiesz, oglądając ten film miałam cały czas wrażenie, że gdzieś już to widziałam i tak poszczególne sceny, kiedy tutaj kelnerka podchodzi, e, kiedy, e, nie wiem, on zerka na, na jakąś tam dziewczynę, kiedy chodzi tymi ul- ulicami. Natomiast e, nawet jeżeli mamy takie, samo- takie poczucie, to, to to nie jest istotne, bo to po prostu jest film, który taki ma być. Ja mam wrażenie, że to też jest świadomy wybór e, reżysera i, i po prostu i to w żaden sposób nie odbiera przyjemności z jego oglądania.
Mhm. Tak, myślę, że ten film będzie jeszcze bardzo, bardzo aktualny przez, przez długi czas. Będziemy do niego na pewno chętnie wracać. Nieprzypadkowe są nominacje do, do europejskich nagród filmowych. Jest to świetne europejskie kino. Tym bardziej nas cieszy to, że udało się produkcji z Niemiec połączyć i dramatyzm, i, i komizm, bo, bo tak, i subtelność.
I subtelność, wielką subtelność.
Czuć też, czuć też tutaj ducha Woody'ego Allena, ale
Dramat o poszukiwaniu kawy.
tak, ale, ale to w żadnym wypadku nie, nie, w żadnym wypadku nie skręca w zwykłe naśladownictwo.
<laughs> Dobrze, będziemy, e, musimy kończyć już o tym filmie, chociaż właśnie, mm, no, no, musicie zobaczyć, wtedy poczujecie to, co my.
Tak, zapraszamy do kina. Film jest od e, zeszłego piątku, także łatwo dostępny.
Łatwo dostępny, także można szybko pędzić już.
Gdzie znajdziecie, to idźcie.
Tak.